Cześć, dzień dobry, witamy się w kolejnym dniu vlogowania. Już po prostu te dni się tak, wiecie co, ciągną naprawdę. E, dzisiaj jest dwudziesty i zostało równo teraz cztery dni do Wigilii. E, środa dzisiaj. O pogodzie nie ma co wspominać, bo tak samo okropna jak co dzień teraz. E, mamy już godzinę, słuchajcie, czternastą. E, jestem już w domu z chłopakami. Dzisiaj w szkole był tylko Alan, dlatego że Aleksa stwierdziłam, że nie będę puszczała do, do przedszkola, dlatego że nie chcę, żeby rozchorował mi się na same święta, a jego pani jeszcze właśnie na grupie coś wczoraj napisała, że, yy, że panuje jakaś choroba i w ogóle to już mówię, dobra, nie, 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 bo jeszcze rozchoruje się na same święta, no i co, będziemy musieli zostać sami. Także przytrzymam go w domu teraz jeszcze do świąt, także siedzi sobie ze mną i dzisiaj właściwie siedzimy sobie cały dzień w domu. Dzisiaj też udało mi się walnąć drzemkę, także, także super, ale przez to mam jeszcze nic nie poogarniane. I teraz właśnie zamierzam się troszeczkę wziąć. I słuchajcie, wczoraj, będąc na zakupach w Lidlu, ja wcześniej nie spotkałam się nigdzie z tym ryżem preparowanym. A wczoraj właśnie zobaczyłam, no i od razu oczywiście kupiłam, bo wiecie, ja jestem z tego pokolenia, gdzie w sklepiku szkolnym kupowało się szyszki. I uwielbiałam to. I ja zawsze gdzieś tam miałam na uwadze ten ryż preparowany, ale nigdy go naprawdę nie spotkałam. No i ja ten ryż preparowany po prostu mieszam z masą kajmakową. Można też sobie rozpuścić krówki w mleku, ale ja akurat miałam masę kajmakową, także wymieszałam ten ryż preparowany z tą masą kajmakową i po prostu przepychota to była. No i słuchajcie, jest już takie, no prawie zaraz wieczór, dobra, bo jest zaraz osiemnasta. Chłopaki pojechali na basen, ja dzisiaj zostałam i biorę się teraz za ciasteczka owsiane. To na jutro dla Alanka na Wigilię, dlatego że mają mieć takie raczej zdrowsze rzeczy, nie, nie takie, wiecie, typowe słodycze na tej Wigilii. No i ja powiedziałam, że zrobię owsiane ciasteczka. Na pewno też zacznę robić sobie już maślane też ciasteczka, jak już zrobię te, i w międzyczasie popakuję prezenty i położę pod choinkę, także co? Zaczynamy. Jeżeli chodzi o ciastka owsiane, to będę używała mm, owsianki, płatek owsianych po prostu. Płatki owsiane. Ja będę robiła z miodem, e, trochę roztopionego masła, mąkę, trochę cukru, proszek do pieczenia i chyba to wszystko, jeżeli chodzi o, yy, o składniki. Zaczynamy. Mam tutaj przepis i podam Wam od razu przepis. sto gram roztopionego masła, trzysta gram płatków, trzy łyżki mąki, trzy łyżki cukru, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, dwa jajka, trzy łyżeczki miodu i można tutaj dodać do środka jakiekolwiek ziarna. Słonecznik, nie wiem, rodzynki, orzechy, czy jakieś inne suszone owoce można sobie pokroić i też dodać, albo zrobić tylko takie po prostu bazowe, owsiane ciasteczka. No to zaczynam teraz. No i słuchajcie, w tak zwanym międzyczasie, jeżeli chodzi jeszcze może o te ciastka, to powiem, że najpierw połączyłam wszystkie suche składniki, potem połączyłam wszystkie mokre i zostawiłam teraz to yy, tak na piętnaście minut, żeby te, yy, te płatki owsiane, żeby nasiąkły, żeby były bardziej miękkie. Później będę na blaszce wykładała kulki, płaszczyła je i na sto osiemdziesiąt stopni około dziesięć minut oczywiście będę obserwowała. Ja to jest mój drugi raz, kiedy robię te ciasteczka. Przepis mam też jakiś tam z internetu. No dobra, jeżeli oglądają jakieś dzieci, to niech teraz nie oglądają. Dopiero teraz w ogóle otwieram te paczki. I patrzę, co tu jest. Aha, okej. Kalendarz dostałam gratis. Mm, bardzo ładne. Mam tutaj przygotowane już papiery, wstążki. Taśmę tu gdzieś też mam. Dobra, to zaczynamy pakowanie.
E, prezenty już zostawione pod choinką. E, no i u nas wygląda to tak, że Mikołaj zostawił list, że po prostu po drodze zostawia te prezenty, które już udało mu się ogarnąć i żeby rozdać je dzieciom, kiedy będą właśnie u nas tutaj na święta, czyli dwudziestego piątego grudnia. Wszystko jest tu, o, nie pokazuję, popakowane, zapakowane. No i czeka to na dzieci. W międzyczasie zrobiły się też już ciasteczka te y, owsiane. Już Wam je pokażę, jak wyszły. No, pachną ładnie. No i właściwie mogę zacząć brać się za ciasteczka maślane, za robienie ciasta. Tutaj mamy już, zobaczcie, gotowe ciasteczka. Na jednym talerzyku dałam ciasteczka i do środka nasypałam rodzynek. A tutaj ciasteczka, w środku mam ten ryż preparowany. Także takie jutro zdrowe, bo przecież tutaj też dodawałam cukier. Yy, rzeczy na jutrzejszą Wigilię. Do Alanka do szkoły. Cześć, dzień dobry, witam Was. Właściwie dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie wieczorem, jest zaraz godzina dwudziesta i dzisiaj jest w ogóle vlogmas dzień. No może ciężko nawet powiedzieć, że jest to vlogmas, bo to nie będzie miało nic wspólnego z vlogiem. To będzie takie, takie, takie krótkie odezwanie się do Was. Dzisiaj jest dwudziestego drugiego grudnia.
Wizyta w towarzystwie służb.
Wczoraj nie nagrywałam zupełnie nic, dzisiaj no też nic, ale powiem Wam, że przez te dwa dni bardzo słabo się czuję.
Szef polskiej dyplomacji spotkał się w Kijowie z ukraińskim ministrem Dmytro Kulebą. Kiedy rozpoczęła się konferencja prasowa, w całej Ukrainie ogłoszono alarm.
Mm, odezwały się troszeczkę moje stawy i moje samopoczucie, jakiś taki rozwinął mi się stan zapalny w organizmie, przez co jestem bardzo ospała i osłabiona.
Ten alarm lotniczy, który Państwo słyszycie, to jest precedens, którego tu To jest kompletnie nie do zaakceptowania, aby sąsiedni kraj napadał na sąsiada pod jakimkolwiek pretekstem.
Nie mam mocy, do tego naprawdę bardzo źle wpływa na mnie obecna pogoda, bo to, że jest deszczowo, to też źle wpływa na moje stawy. No i od wczoraj strasznie, okropnie, okropnie, słuchajcie, wieje.
Radosław Sikorski spotkał się również z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim, premierem Denisem Szmyhalem i szefem Rady Bezpieczeństwa Ukrainy Oleksijem Danylowem.
W ogóle nie wiem, ten aparat jest jakiś brudny, czy co? Chwila. Albo jest po prostu jakaś taka słaba ostrość.
Ukraińcy z dużym zadowoleniem przyjęli fakt, że ich kraj był celem pierwszej wizyty szefa polskiej dyplomacji.
Eee, dlatego nic nie nagrywałam. Jutro jest już sobota, dwudziestego trzeciego grudnia.
Witamy serdecznie w Kijowie.
Mam nadzieję, że wrócą mi te siły, że sobie jutro jeszcze tak odeśpię.
Dziękujemy za wsparcie Ukrainy. Razem jesteśmy silniejsi.
Już dzisiaj sobie troszeczkę odespałam, ale mimo wszystko naprawdę jeszcze, naprawdę mnie bardzo, bardzo dobija ta pogoda, kiedy za oknem tak mocno wieje, pada.
Priorytetem Radosława Sikorskiego jest nowe otwarcie w relacjach Polski i Ukrainy. Tematem do rozmów bardzo wiele. Przywiozłem z sobą polskiego wiceministra transportu i rolnictwa.
My w ogóle od wczorajszej nocy nie mamy w domu prądu, nie mamy jednej fazy, mamy jedną fazę, jednej nie mamy, także nigdzie nie mamy takiego światła zapalanego, mamy, mamy prąd w kontaktach, ale też nie we wszystkich pokojach, bo na przykład w sypialni nie mamy wcale prądu i u Aleksa w pokoju też nie ma wcale prądu.
Musimy przywrócić warunki uczciwej konkurencji, żeby na handlu transporcie wszyscy skorzystali. Najtrudniejszą sprawą pozostaje pomoc polskich przewoźników na przejściach granicznych. Na tą chwilę protestujemy tak, jak protestowaliśmy. Na Kraksowej w tej chwili przepuszczane jest
I to już tak właśnie od zeszłej nocy.
No i tak właśnie siedzimy w domu. Dzisiaj w sumie wyrwaliśmy się na chwilę, pojechaliśmy do babci. Mm, zawsze z babcią co roku spędzamy takie mm, mini, mini święta, po prostu jedziemy y, się odwiedzić i, i chwilę posiedzieć ze sobą.
Dziś taki protest odbył się także w Szczecinie. Protestujemy, solidaryzując się z protestującymi na wschodzie, którzy mają, którzy zostali zdominowani przez ukraińską konkurencję.
Także to jest tylko tyle, co dzisiaj gdzieś tam udało nam się zrobić.
Są sygnały z obu stron, że zamierzamy dojść do kompromisu, że wszystkim nam na przykład zależy, aby i ludzie protestujący, i oczekujący kierowcy na granicy polsko-ukraińskiej na święta wrócili do domu.
Kupili Adrianek wracał z pracy pierogi i posiedzieliśmy trochę po prostu u babci. No i tyle. Nie wiem, dlaczego taka jakaś tutaj jest niewyraźne coś.
Zakończenia tego sporu bardzo chcą sami Ukraińcy.
Będę musiała przetrzeć chyba ten aparat.
Już kilka
Także kończę, kładę się tutaj dalej. Coś jeszcze zaraz muszę sobie tylko przekąsić i zaraz kładę się dalej i sobie tutaj po prostu wypoczywam.
jest mapę protestuje Polsce. Mam nadzieję na szybkie Niezależnie od bieżących problemów, głównym celem wizyty Radosława Sikorskiego w Kijowie jest wyrażenie wsparcia dla Ukrainy w wojnie z Rosją.
Mam nadzieję właśnie jutro się wyspać. Pozdrawiam i życzę Wam dużo zdrówka.
Polska jest po waszej stronie.
Cześć, cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w ostatnim już dniu Vlogmasa. Czyli dzisiaj jest dzień, słuchajcie, dwudziesty czwarty. Ja wczoraj znowu nic nie nagrywałam, chociaż cały dzień sprzątaliśmy. Ale powiem Wam też, że wczoraj bardzo źle się czułam. Dzisiaj się dopiero chyba teraz pomału troszkę wracam do zdrowia, bo od rana bardzo źle czułam. Zatrułam się i północy, słuchajcie, nie spałam. Także od rana boli, bolał mnie też brzuch. No i wiecie, problemy z tym związane wszelkie. Ale no niestety trzeba było się wziąć w garść i przygotowywać. Na Wigilię dzisiaj jedziemy, ale no jutrzejszy dzień, już nie wiem, w końcu chyba jest już dwanaście tego. dwanaście białych, dwanaście zielonych y, robię. No, także dzisiaj y, przygotowania tak naprawdę u nas nie do Wigilii, tylko do pierwszego dnia świąt. Ustawiamy tutaj stoły, krzesła na w końcu dwadzieścia cztery osoby, czy dwie?
Cztery.
Cztery. Ja tutaj tworzę takie mm, choineczki, to będzie jako na sztućce. Że tutaj będę wkładała w to sztućce i kładła na talerzyku takie nakrycie. Jeszcze tak myślę, kiedy byś poszedł po te gałązki, czy może jak będziesz wieczorem szedł z psem,
Mhm.
byś trochę pozrywał gałązek na środek stołu.
Tego chyba cztery. No i jestem, trochę się ogarnęłam. Trochę też już się lepiej czuję w ogóle. Tutaj już zdążyliśmy tak e, trochę stół przygotować, zobaczycie.
Klek zrobił coś mi z żołnierzykiem.
No dobra, postaw, później postaramy się to jakoś naprawić, jak wrócimy.
Mamo, to nie ja
To nie ty zniszczyłeś?
Nie.
No dobra.
Nie.
Dobrze. Rozumiem.
Ale żartował.
A, żartował. Nie właź tam, nie właź, bo jeszcze zaraz spadniesz, chłopaku. E, no dobra, no jest godzina zaraz szesnasta. My tak za pół godzinki już będziemy wyjeżdżać na Wigilię. E, właściwie mamy praktycznie tak wszystko porobione, jak zaplanowaliśmy. Jeszcze jak wrócimy, to ja sobie powstawiam mięso. E, wróciła nam, słuchajcie, dopiero, ja nie wiem, czy ja o tym wspominałam we vlogu, ale nie mieliśmy fazy w ogóle tutaj jednej. E, I nie działał mi właśnie piekarnik, mikrofala, no i światła w pokojach nie było nigdzie, nie? To tak wiecie, no na święta no to byłoby uporczywe. Tak na co dzień nie, ale na święta, no szczególnie, że są no u nas, no to byłoby to uporczywe, bo, no bo dzieciaki będą w pokojach, tutaj wiecie, w piekarniku, w mikrofali dużo podgrzewania. No ale na szczęście dzisiaj rano ta faza wróciła, słuchajcie, ja wczoraj i przedwczoraj siedziałam na linii e, tego pogotowia energetycznego godzinami, tam nikt nie odbierał, nie można było zgłosić tego w ogóle. Jak wysyłałam te es em esy czy przez stronę internetową, no to odrzucało moje zgłoszenie. Także już byłam, ja byłam pewna, że te święta będą bez tego prądu, że dopiero po prostu jak skończą się święta, to będzie można tam do nich pojechać i osobiście im to zgłosić i dopiero wtedy to naprawiam. Ale jednak udało się. Yy, zaraz się będziemy przebierać. Jeszcze mam tylko nadzieję, że nie zapomnę pokazać się, jak wyglądamy. Jak nie, to może wstawię jakieś zdjęcie. No i co? No i będę życzyła Wam, chociaż Wy będziecie to widziały już chyba po świętach, ale mam nadzieję, że te święta e, były dla Was udane, bo często widzicie takie jest, że na święta zawsze coś, kurczę, idzie nie tak. E, ja już kiedyś też miałam święta, że e, pamiętam, wychodziła mi ósemka i ja nic nie mogłam jeść. Aleksiu? Aleks? Aleks? Ciszej, dobrze? Bo ja mówię coś. Nie wychylaj się tak z krzesła, zejdź. Yy, że nie mogłam nic jeść dzisiaj. Też raczej nie pojem, bo nie chciałabym, żeby powtórzyła się historia z poprzedniej nocy, że połowę nocy spędzę w toalecie. Także raczej yy, będę pościć, będę pościć po prostu, yy, żeby po prostu lepiej się już czuć. Pobrałam dzisiaj też trochę leków, żeby ta flora jelitowa tam zaczęła odpowiednio działać. Yy, no. No i tyle. No i co? Ubieramy się, idę zaraz jeszcze, Adrian już bierze prysznic, idę jeszcze mu obetnę włosy.
I tyle. I do zobaczenia do kolejnych, słuchajcie, vlogmasów. Chyba już nie w tym roku, chyba dopiero w przyszłym roku. W styczniu będzie mniej vlogów, ale za to będą we vlogach będzie trochę wyprzedaży. Muszę się pozbyć tych rzeczy, które mam odłożone na wyprzedaż i będę po prostu kategoryzowała, na przykład w tym filmie będzie wyprzedaż rzeczy za dwadzieścia, w tej za trzydzieści, po prostu w ten sposób, tak w takich różnych vlogach. Także do siego.
Super, potrzebuję pomocnika, to zapraszam.
To wiem, że dla Aleksa.
To jest dla kogo?
Aleksa.
Aleks, a kto to Aleks? Który to Aleks?
A to dla mnie.
Dzień dobry, Aleksiu.
Dla Mikołaja.
Ojej.
A to dla mnie.
Ojej.
A to dla mnie.
Alanek, za szybko, za szybko, za szybko.
A ty, Aleksiu, jakiś wierszyk?
Znasz, a kolendę znasz zaśpiewać?
A kolendę?
Do szopy, hej pasterze? To zaśpiewaj.
Słuchamy.
Do... No, do szop...
Do szopy, hej pasterze, do szopy.
Hej pasterz. Do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbudźcie go ze snu. Śpiewajcież aniołowie.
Grzeczny chłopak, niech on powie. Była grzeczna?
Była.
Należy się prezent?
Myślę, że tak.
To kolega musi pomóc.
Ale wierszyk albo piosenka. Kolęga. To niech zostawi. Albo dobra, ja go wezmę.
Musisz pomóc. Ale chociaż kolendy trochę zaśpiewa.
Komuś pomoże.
Tak, chłopak pomoże, zacznij.
Przybieżeli do Betlejem.
Do Betlejem pasterze grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dobrze, no to proszę, to ja... Tak.
Nie, tutaj.
Dalej. To te duże na końcu damy, tak?
Alanek, poczekaj.
Dawaj, Alanek.
To dla mnie.
O! A ty mi powiesz wierszyk? Chodź na kolanko. Słucham.
No słuchamy.
Mikołaju nasz.
Tego może nie zna.
A jaki znasz inny?
Okej.
A jakąś kolendę, obojętnie.
Okej, hej, że no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Betlejem, Betlejem. O proszę.
Dyna, dyna,
Narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Proszę, Alanek. Brawo.
Brawo.
Alanek, chodź tu przejdź. Ale ty jesteś pomocnikiem, to musisz tam wrócić.
Tak, no tak. No.
Reginka, o!
No, Nie dojdzie.
Czy mamy panią... Czy mamy panią Reginkę tutaj?
Nie.
Mamy?
Daj mi
A nie, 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 pani Reginka to śpiewać umie? Mikołaj kiedyś na występie Ostrowianek był.
Śpiewała.
I pani Reginka to może coś zaśpiewa jakąś kolędę.
Jaką?
Mikołaj jest u nas.
Ciszy, głos się rozchodzi. Stańcie pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Alanek, zaniesiesz pani Regince?
O, Alanek pomoże.
Ale ciężkie, no, chyba pole owsiane.
Alanek!
Alanek!
O Jezu, ty to byłeś grzeczny chyba.
Do mamy?
No mamy. Ty jesteś odważny, bo to było.
Renia. O, chodź, chodź.
No to idź tam do mamy.
Ale to jest ona. Co ty?
Ten, tak?
Wzajemnie.
Dla kogo?
Dla was też dużo
Nie, Maksiu, Maksiu, zostaw.
Ładną choineczkę.
Tak?
Zostaw, to jest Aleksia.
To inna mamy.
Chodź, zaraz dostaniesz swojego, tak Mikołaj?
Dla Renatki.
Dobra, Mikołajowi, żeby do was teraz pojechał.
Ale przepraszam, pani Renia nic jeszcze nie Nie powiedziała.
Jak śpiewała!
A to zaraz, no dobrze, że przypomina pani.
Super.
To są dla Lili.
To jest dla Lili.
O, o, nie, nie, nie. Ta pani podejdzie do mnie.
No chodź ze mną.
O, zapraszam.
Chodź. Chodź, siadaj tu do Mikołaja, ja wam zrobię zdjęcie, tak? A czemu się boisz?
Chodź, Lili. Chodź, Alanek stanie koło ciebie.
Ale przecież pamiętasz, to jest ten Mikołaj, co, co ci film wysłał.
Daje.
Chyba petarda, tam renifery puszczają, wiesz? Bartkowi dzisiaj.
Przekazać.
Dobrze.
Dziękuję święty Mikołaju.
Proszę bardzo, ale mamy takiego Jakuba.
Jakub.
Tak? Jakub śpiewał, dobrze, niech będzie. No i trafiła się Renia, która nie śpiewała, także zapraszamy.
Nie śpiewała?
Nie.
A co, jaką
No proszę, no coś zacznie pani Renia.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj.
Tak, ty tak. Dobra, dla kogo?
Dla Tosi.
Tu.
Kto?
Nie, dla Jaśminki.
Dla Jaśminki?
Jaśminka.
Poczekaj, niech Mikołaj sam może przeczyta na pewno.
No, Mikołaj umie czytać.
To jest taki początkujący. Ja potwierdzam.
O, ale ja mam pomocnik, to chyba na parę lat będziesz moim pomocnikiem, tak?
A.
Chcesz? Super.
Jaśminka!
Jaśminka znowu.
No, i dlaczego tak mało?
<laughs>
To samo co twoja siostra dostała.
No.
Ja przytrzymam prezent.
Reginka.
O!
Proszę, dla babci Reginka.
Reginka już trzeci prezent.
Ale kapci będzie dużo miała, no. Tak?
Malika i Bartek.
Malika i Bartek.
O!
Patrzcie.
Patrzcie, ile prezentów jest.
Mikołaja chcesz?
Lubisz to?
Tak.
Dobra, to
Dziękujemy, święty Mikołaju.
Dziękuję. Tamta odważna.
Tamta z daleka jest odważna.
No tam.
Ojeju, nie ma za co. Musiała być grzeczna byłaś, tak? W tym roku? Byłaś grzeczna?
Tak.
Tak?
Ty tam w rogu to była odważna.
Odważna teraz.
A spytaj, tatuś może powiedzieć, że byłaś grzeczna?
Była bardzo grzeczna.
Tak? O, to bardzo dobrze.
Znowu Jaśminka.
Jaśminka.
Mikołaja lepiej nie wie.
Jaśminka.
Był w przedszkolu jeszcze nie mała, dzwonkiem dzwoniła, nie?
Ale nie.
Stała pierwsza przy
Ty to, Aleksiu, jesteś grzeczny, ty? Ty to jesteś najgrzeczniejszy.
Dobrze, zaraz, bo to
Skarb.
Tak.
trzeba poczekać na następne prezenty.
Może później będziemy otwierać.
A żeby tu mieć to...
Lili.
Tak, jeszcze Mikołaj tak.
No.
Jeszcze
Poznajesz Mikołaju, to ty, ty byłeś w przedszkolu już, nie?
Poznaję, ja już, ja już Lili znam.
No, bo był w przedszkolu Mikołaj, mówiłeś.
Tosia.
Już się nie bałaś mnie przecież.
Tosia.
No.
O, jest Tosia znowu.
Tosia, chodź Tosia do mnie, jak byłaś grzeczna, to proszę.
Nie, nie, ona woli tam z rogu.
Tosia, Tosia, to weź tatę za rączkę i podejdź ze mną z
Tosia, dawaj.
Tosia ma kolejny duży prezent.
tatą. Podejdź z tatą do mnie.
Święty Mikołaju zostaje tutaj.
Podejdź z tatą.
Nie.
Ale zobacz, jaki prezent mam duży dla ciebie. Taka grzeczna byłaś, weź tatę za rączkę i chodź.
Tosia, Tosia, Tosia.
Idziemy?
Dobra, to trzeba poczekać na prezent.
No chodź, Tosiu.
Nie, zostaje.
Dobrze.
Zostajesz?
Nie, nie ma.
Alanek, podaj.
Alanek, podasz Tosi?
Daj, Alanek, Tośka. Alanek, podajcie mi.
Dobrze, to zaraz.
Zaraz otworzymy.
Podajcie mi, podajcie.
O, Alanek.
O!
To ten grzeczny chłopiec, tak?
Alanek, to dostał coś.
To dla ciebie.
Co tam jest?
Później otwieramy. Idź teraz pracuj tam, idź.
Pracuj, tak, do roboty.
<laughs> Do pracy.
Ten teraz.
Aleksiu, jest tu
Dalej, dalej.
Aleks, jest,
Aleksiu?
Jest, ale od razu, od
jest.
Jest
razu piąty.
Czeka, on
Aleksiu, proszę
On już
czeka.
bardzo.
je.
Proszę bardzo, Aleksiu.
Dziękujemy.
Maksiu!
Maksiu! Maksiu, prezent!
Maksiu! Maksiu!
Poczekaj, Alanek, poczekaj.
Proszę!
Maksiu, to dla ciebie!
Maksiu, to dla ciebie prezencik. Proszę.
Powiedz dziękuję.
On już od razu patrzy w środku.
Jocie, chowaj to.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
O Jezu, jaki ten pomocnik silny.
Lili.
Bo, Lili, o! Ale ty byłaś grzeczna chyba, Lili.
Ale duży prezent.
Ale duży prezent.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Do zobaczenia w przedszkolu.
Do zobaczenia, Lili.
Jezu, jaki ciężki, czekaj.
Dawaj, pomocniku te podamy teraz, tak?
Postawimy tutaj na razie, tak?
Tosia.
Zaraz otworzymy.
Znowu, znowu Tosia.
Podejdź.
Tak.
Tosia,
Idziesz do Mikołaja? Nie?
I Lenka.
Uważaj, bo się łamią w środku.
To dla Maxa i dla Jaśminy. A nie.
To jest dla Karoliny.
Karolina, o, Karolinka.
O, Karolina.
Tak.
To jest dla Adriana.
O, ja nie śpiewałem nic, ale...
Dla Anetki.
To dla
Dla Anetki. Zaniesiesz babci?
Chłopczyk będzie płakał.
Przekażę, dobrze.
I jeszcze jeden jest.
I dla Janusza.
I dla Janusza. Zaniesiesz?
Chyba dla Maxa albo...
Dla dziadka Janusza.
Przekażę.
Maksiu!
Maksiu.
O Matko. Maksiu.
Maksiu!
Lili, odbierzesz dla Maksia?
Weźmiesz Maksiowi? O.
Ojej.
Ciężkie.
A to Jaśminka.
No dobra.
Jaśminka dla ciebie.
Jaśminka tym bardziej.
Zaniesiesz do wujka Bartka?
Albo Kubie daj po prostu. Tak.
Proszę
Kobieta kot.
O, Kuba. Zapraszam.
Mowa.
Kuba.
Dziękuję. Y, tak,
To jest tak, dla Lenki.
Dorzucę śmieci.
Lenka.
Tyle słodyczy.
To jest dla Tosi.
Tosia.
I tej Jaśminy.
Tosia, podejdziesz?
Dla Tosi i Jaśmina.
Podejdziesz, Tosia?
Dawaj.
I dla...
Jaśminki.
Dla Jaśminki. Dasz dla Jaśminki?
Oskarek, to jest dla każdej kobiety.
O, tu teraz dla każdej pani podejdziesz, rozdasz? Alanek?
Dziękuję. No wiecie co, no.
Co?
Przecież nic. Tak, tu pomocnik rozdaje.
Aha, bo tak czasem.
Jeszcze tam za Mikołajem jeszcze jest.
Tak, Tosia.
O nie.
Tosia, proszę, to dla ciebie.
To musi przyjść.
Tosia, piękne.
No musisz podejść, bo Mikołaj nie uniesie.
Chodź, Tosiu.
Ona tu nie przyjdzie.
Nie, to jest dla kobiet to jest.
Yy, musisz pani Reni
Tylko dla kobiet, to jest dla tej, dla Roxany i tam dalej.
Tosia, Tosia. Zobacz, jaki prezent duży mam dla ciebie.
Wszyscy razem będziemy. I jeszcze
Każdy pójdzie do innego pomieszczenia najlepiej.
Tak,
Kuba, daj Tosi.
A my gdzie idziemy? Do kuchni.
To taki wielki, dla kogo ci został?
Ojej, Aleksiu.
Dla Aleksa.
Aleksiu.
Ten prezent wielki.
Oja.
Co to?
Oja, nie uniesiesz.
On jest większy niż, niż
Chyba to, dru- chyba to druga gitara.
To jest chyba siła
O ja cię, siłownię dostaliśmy.
Znowu gitara?
To jest moja toaleta.
Ale Mikołaju, tam jeszcze są te dla dzieci. Tu, tu, tu.
Jeszcze ten.
O tak, te.
Zaraz będziemy otwierać, poczekaj.